Pawełku, kogo wkręcamy, powiedz?
Żona Justyna.
Żonę Justynę. I co tam u żony Justyny?
Generalnie no, będzie dzisiaj w komisji na egzaminie ósmoklasistów, jeśli chodzi o angielski, prawda?
Uuu. Na ochotnika czy uczy w szkole?
Uhu.
Ona uczy to prawda te klasy 1-3, no ale, że tak powiem, dyrekcja wytypowała jakichś tam poszczególnych nauczycieli do...
O! No, to nie przypadek. Najzdolniejszych tych, którzy wzrok mają najbardziej sokoli i dojrzą ewentualne próby odpisywania nawet z ostatniej ławki.
O, dokładnie, dokładnie.
Tak, słucham.
Dzień dobry, koleżanko. Centralna Komisja Egzaminacyjna się kłania, Piotr Szam, moje nazwisko. Witam serdecznie. Tutaj dostaliśmy od dyrekcji szkoły, dostaliśmy informację, że koleżanka będzie w komisji egzaminacyjnej, tylko niestety nie mamy badania okulistycznego konkretnie tutaj uprawniającego do pracy w komisji.
Dzień dobry. Tak.
Pani jest już na miejscu?
Nie, jeszcze nie wyjechałam.
Najgorzej. Wie pani co, bo byśmy to sprawdzili od razu w gabinecie tam u pani higienistki, bo jest tablica. Wie pani co, jest pani w domu teraz?
Tak, za chwilę będę wyjeżdżać.
Dobrze, to proszę jeszcze nie wyjeżdżać, proszę jeszcze chwilkę zostać. Wie pani, jakby pani wzięła, no dosłownie, no pierwszą lepszą książkę z półki, no może być pan Tadeusz.
Teraz mam wziąć, tak?
Tak.
Teraz? Teraz? Dobrze, no to powiem panu tak, podręcznik od razu
O, najlepiej, najlepiej.
moich trzecioklasistów.
Ho, trzecia klasa to już prawie dorosłość. Tak to mówią.
Tak, już.
Dobrze.
Mam czytać już, rzeka?
Tak, wie pani co, tylko proszę postawić tak przed sobą ten podręcznik. To jest Tropiciele, który odcinek?
Mhm. Już panu mówię, chwilę, ja sobie tylko zamknę tutaj drzwi do pokoju.
Jasne, to żeby nikt nie słyszał, bo to wiadomo, to są takie rzeczy. No.
Tropiciele, podręcznik, klasa trzecia, część piąta.
Dobrze, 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 dobrze.
Tu jest część piąta, tak, tu mamy konstytucję na przykład, tak?
Mhm. O!
Konstytucja, bo te symbole były w klasie drugiej.
Dobrze, no to jedźmy z tym, dobrze.
Dobra, ja sobie tylko postawię chwilę, żeby mi to się nie przewróciło.
Tak, proszę, proszę, dokładnie tak sobie proszę, żeby się nie zamknęło, nie przewróciło, no i żeby, wie pani, było dobrze widać.
Konstytucja, tak?
Tak, tylko ja oczywiście mam do pani pełne zaufanie. Proszę takie trzy pełne kroki do tyłu, dobrze? Trzy pełne kroki do tyłu.
Dobra, to chwila, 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 bo ja muszę sobie to postawić, żeby mi się to nie przewróciło.
Dobrze. Tak. Mhm.
Żeby ta książka się... Chwila, tu mam drukarkę, chwilkę. Dobra, mam.
Tak jest.
No to mam czytać, tak? Te litery nie są takie bardzo duże, także no zobaczymy.
Tak.
To. Dobra, Konstytucja to najważniejszy dokument w państwie. Zapisano w niej prawa i obowiązki wszystkich obywateli.
Dobrze, dobrze, wie pani, dobrze, dobrze, tylko żebym ja ustalił, że pani czyta to, co jest napisane, dobrze, że pani to dobrze widzi, to proszę czytać zdanie od końca.
Mhm. Mhm.
Chodzi tak nawet, żeby pani sama sprawdziła, czy pani...
Dobrze, czyli od tyłu. Mam czytać wyrazami od tyłu, tak?
Tak, dokładnie tak, dokładnie tak.
Obywateli wszystkich obowiązki i prawa w niej zapisano, tak?
Tak? Tak?
W państwie w dokument najważniejszy to konstytucja.
Tak, właśnie tak. Tak.
I teraz druga linijeczka.
Dobra. Dobrze, wielkim zwany czteroletni Sejm przez w Warszawie w roku 1791 uchwalona została maja trzeciego konstytucja. Wielkim zwany czteroletni.
O, i tego nam brakowało. Panie Pawle, czy pan wszystko zrozumiał w sprawach konstytucyjnych omówionych w podręczniku do klasy trzeciej?
Tak, oczywiście, wszystko było klarowne i jasne, jak zawsze.
Słuchacze,
Czy mógłbyś, Pawełku, teraz, bo ja się nie odezwę tutaj, <clears throat> czy mógłbyś, Pawełku, powiedzieć Justynie, gdzie ona jest i co tutaj robi z nami? <clears throat>
No, cześć kochanie. Nie stresuj się generalnie tym twoim egzaminem, na pewno sobie bardzo dobrze poradzisz jak zwykle, a to takie małe odstresowanie. Jesteś wkręcona w Radio RMF MAXX.
I razem z słuchaczami staramy się czytać konstytucję od tyłu, co jest popularne ostatnio w naszym kraju.
Dokładnie.
Dzięki wielkie, naprawdę. Dobrze, że mąż o mnie myśli cały czas.
O, bardzo.
pięknego dnia! Tak?
Paweł, jeszcze dwa słowa o uczuciach rzuć na koniec, to zawsze łagodzi sprawę od tyłu.
Tylko od tyłu!
No, zacznij od cię.
Cię kocham.
O, mamy to!
Wstawaj, nie udawaj.
Maciek Rock i Irek Jakubek.
Pamiętaj, słuchasz poranka w RMF MAXX.